Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w Systemie Miłości. Cieszę się, że jesteście, <laughs> że jeszczeście nie zwariowali do końca. Chociaż nie wiem, ale ojciec Pio mówił, że trzeba być trochę szalonym, żeby się dostać do nieba. No, coś mi tutaj chyba. Więc szaleństwo jest potrzebne, żeby się dostać do nieba. Takim przeciętniakiem to wszyscy są i oni nie idą do nieba. Trzeba być albo takim, albo takim, albo wariatem, albo boskim wariatem. Boski wariat jest świętym. Pomimo, że grzeszy, że popełnia błędy, że mu coś tam nie wychodzi, że sobie poklnie pod nosem, to właśnie taki jest prawdziwy święty, normalny, a nie jakiś guru, jakiś wymarzony, jakiś <clears throat> pozory tworzy, a jakbyś tak przyszło co do czego do normalnego życia, to się okazuje, że wcale nie jest taki święty. <clears throat> W turbanach i w łachmanach łazi, to się wydaje, że jest święty. Nie, tu właśnie trzeba nowoczesności teraz, takiej normalności, jak ojciec mówił. Wszystko odwrotnie. I to przekonuje. <laughs> I właśnie pozdrawiam cię, Bartoszu. Dzisiaj Bartosz przyjechał z Torunia do mnie. Prowadzi wiele firm, ma różne oddziały w miastach. Bardzo prężny, przeszedł przez dużo, dużo doświadczył. I mówił tak, że jeszcze parę, parę lat temu to by mnie wyśmiał. <laughs> Oto to, co ja teraz opowiadam, różne rzeczy. Ale ponieważ przeszedł dużo i zapoznał się, spotkał się tak jakby przez przypadek z Wiesiorynkami, to jego życie się odmieniło całkowicie. Jest biznesmenem, kontroluje tylko teraz to wszystko, żeby działało, sprawdza, I jest bardzo uduchowiony, muszę wam powiedzieć. Mówi takie rzeczy, właściwie powtarza wszystko <laughs> to, co ojciec Pio mówił. Jest tak święcie przekonany w to, co mówię, ale przekonało go najbardziej to, że właśnie jestem normalny, że umiem się potknąć, że nie jestem doskonały, że właśnie mówię nie tak, jak powinno się według marketingu, tylko odwrotnie, że jestem słaby, grzeszny, że nie wychodzi mi to, że nie wychodzi mi tamto, że się popełniam błędy, że to i to go właśnie przekonało. Tylko to, nic, no reszta oczywiście też później, ale gdybym był taki <clears throat> zadufany w sobie, taki guru, to mówię absolutnie, nie przeszłoby to. Bo oni są fałszywi, ja o tym też wiem, że oni są fałszywi. Udają guru, ale nie są guru. <clears throat> To nie jest żadna powaga. Prawdziwa refleksja, prawdziwa wiedza, prawdziwa powaga istoty życia jest właśnie w humorze. <laughs> Ojciec zawsze był pełen humoru, uśmiechał się, żartował nawet na rozmowach nieraz, <clears throat> a jednocześnie mówił o wielkich, wielkich sprawach. I to właśnie tak trzeba. Trzeba się śmiać, pokazywać swoje wady, swoje błędy, swoje grzechy, bo jak ich nie pokażesz, to potem <laughs> się okaże, że jesteś zupełnie kimś innym, kogo udawałeś tylko. I większość duchowych, duchownych, ci w sukienkach i tych w turbanach i ci inni udają po prostu, nie są naturalni. <clears throat> Franciszek z Asyżu był naturalny właśnie, w worku w końcu wchodził. Okradł ojca, znaczy nie okradł, to zrobił bardzo dobrze, bo właśnie o to mu chodziło, żeby pokazać i nawrócić ojca. To nie chodzi o takie ekonomiczne sprawy, to w ogóle nie ma znaczenia. On się naraził bardzo, że te sukna wszystkie rozdał biednym, wiedział, o co go ojciec oskarży i co mu zrobi, więc właśnie postawił na Boga, a nie na materializm <clears throat> i religijność. Ja was uczę uniwersalizmu duchowego, więc cieszę się bardzo, Bartoszu, pozdrawiam ciebie. Dużo żeśmy rozmawiali, byliśmy w Magnolii na takiej specjalnej pizzy obiadowej. Zaprosił mnie oczywiście. Potem mnie podwiózł tutaj, oprowadziłem go po stawach, pokazałem różne rzeczy i prawie 4 godziny żeśmy sobie rozmawiali. Bardzo żeśmy się zaprzyjaźnili, bo czujemy tak samo, po prostu tak samo. Jak mówię, życie jego się strasznie odmieniło. Mówi, że parę lat temu to zupełnie to on był innym człowiekiem, całkowicie innym. Pochodzi z katolickiej rodziny oczywiście, no.
To tyle bym chciał powiedzieć. Bądźcie szaleni. Wtedy się zbawicie. I bądźcie naturalni. Umiejcie przyznać się do błędów, do swojej niedoskonałości, bo to, co mówi święty Paweł, w słabościach moc się doskonali. Jak nie doświadczycie, Bartosz wiele doświadczył przykrości strasznych. Mówi, że nieraz było tak, tak się stresował, bo z firmami związane, że nieraz 10 kilo spadł. W krótkim czasie taki był stres. A teraz mówi już nie. <laughs> Już zrozumiał, odpuścił, umie przebaczać, nie mści się na nikim, bo przedtem miał takie <clears throat> chęci, żeby się zemścić, bo jak mu cały czas nogi podkładali, nawet swoi pracownicy, czy tam jakieś urzędy i tak dalej, sprawy różne, chociaż nigdy nic mu nie było do zarzucenia, to się tacy zdarzali. <clears throat> I okradali go, okłamali i tak dalej. Jednak nauczył się przebaczać i te osoby, które właśnie były takie przeciwko niemu, jak zaczął przebaczać, być dobrym dla innych, dla nich, się zmieniły. <laughs> W drugą stronę zupełnie poszły. I to mi właśnie opowiadał różne takie historie ze swojego życia biznesowego. No i dzięki Wiesiorynkom i tej wiedzy Ojca Pio, którą nam dał, a ja przekazuję tylko w swoich rozważaniach, w swoim podejściu do życia. Dużo, dużo refleksji, dużo, naprawdę dużo ciekawych myśli mieliśmy. Mówi o swoim synku, który <laughs> mówi, że tak jest dojrzały, 11 lat ma, bardzo jest dojrzały i takie zadaje pytanie i takie rozwiązania, że jemu się to w głowie nie mieści. O kwantowości coś tam rozmawiali, o tych pozycjach kwantowych i tak dalej. <laughs> A przecież, i a jego syn mówi tak, a przecież to jest bilokacja. No i on mówi, faktycznie. To wszystko jest właśnie, że można bilokować przez to. Nie wpadł na to. Więc jego syn 11-letni już dużo więcej wie, <laughs> mówi, niż on. Znaczy nie, no oczywiście wie, musi doświadczyć jeszcze życia i tak dalej. Wiele się tam jeszcze będzie zmieniało, ale już w takim wieku taką wiedzę ma. I to jest piękne. I nie za bardzo mówi o mnie jeszcze, o ojcu Pio, tylko tak ogólnie, ogólnie. Mam tu, książki mu tam zadedykowałem dwie, bo kupił dla niego i dla siebie. Więc w pewnym momencie mu je po prostu podaruję. Dobrze, to tyle bym powiedział. Właśnie te książki, o których wam pokazuję. Kupcie sobie, <laughs> jak macie ochotę. Jak nie, to sobie nie kupcie. W naszym sklepiku tam są. Chcecie się rozwijać, chcecie skończyć to życie za tym razem, no to musicie taką wiedzę posiąść. I on mówi, że wiele rzeczy czytał i tak dalej i dopiero nigdy nie słyszał takiej wiedzy w życiu. A ma ile? 36 lat chyba. W życiu, chociaż jest bardzo inteligentny, o takiej wiedzy nie słyszał. Dopiero to mu wszystko rozjaśniło i jest innym człowiekiem.
Niekościelnym i tak dalej. Chociaż mówi, że jego wujek ostatnio tam zmarł, to był do spowiedzi, ale tylko dlatego, że rodzina, że robił to dla rodziny, nie dla swojej potrzeby. Też uważa, że Kościół jest zakłamany, że to głupota kompletna, no ale cóż. <clears throat> No bo taka jest prawda, Kościół upadł, już nieraz o tym mówiłem. Czytam, tak? Dobrze, to czytam. No i pamiętajcie o tym spotkaniu Mirka. 8 maja o 13. Zapomniałem, kartka mi tam została. <clears throat> No a to macie tam System Miłości, Mirek tam na górce w każdym razie jest to. Więc spotykajcie się jak najbardziej. Dlaczego nie? Ja? <laughs> Na razie jeszcze nie. Przyjdzie czas, to będzie czas. Teraz sporadycznie z kimś tam od czasu do czasu tylko czytam. Człowiek otrzymał od Boga możliwość zrozumienia swojego życia i doprowadzenia go do ostatecznego przeznaczenia. Nawet najbardziej rozwinięte szatańskie cywilizacje w kosmosie, wyposażone w niebywałą technikę przemieszczania się między galaktykami i planetami, wiedzą to, ale nie chcą ochoczo z tej możliwości skorzystać. Wolą władzę i majątki w kosmosie. Dlatego w dalszym ciągu muszą się rodzić, cierpieć i umierać. A mogliby tego uniknąć, wracając do prawdziwie pięknego, wolnego, wiecznego nieba. <clears throat> Ojciec Pio określił ich postawy jako, tak mówił, nie odpuszczają nadal. Po prostu nie odpuszczają. Wiedzą, ale nie odpuszczają. I my też tak możemy. Partyjniacy, polityka, właśnie w polityce, szczególnie tej nieduchowej polityce, powinna być duchowa. To właśnie tak jest. Ta zazdrość, nienawiść, kłótnie. I <laughs> dlaczego na przykład Tusk nie może pójść do PiSu? Albo dlaczego pan Kaczyński nie może wstąpić do PO? <laughs> Przecież, no właśnie to wam mówię. Nie odpuszczają, wolą swoje przekonania, swoje partie, bo oni uważają, że to jest najlepsze. I jeszcze potrafią w tym wszystkim kłamać. <clears throat> No ale duchowość polega na czym innym i właśnie ja wam to wszystko opowiadam. Każdy zmysł ciała powinien mówić o miłości, o dobru, o Bogu. Nie, nic nie może być powodem zazdrości, nienawiści, głupoty, nietolerancji. Ani cierpienie, ani przyjemność nie powinny stać się przyczyną niewiedzy i oddalenia się od nieba.
Miłość w niebie nie dotyczy ciała ludzkiego. Ciało kosmiczne to kłopoty. Jeśli otrzymasz ciało niebiańskie, wtedy za życia ludzkiego można je, nawet za życia ludzkiego można je otrzymać jak ojciec Pio, który używał dwóch ciał, ludzkiego i niebiańskiego. Kłopoty się kończą, jednak dopiero to wyższe ciało, pełne zmysłów niebiańskich, czeka na nas po śmierci. Jeszcze trochę musimy powalczyć z ciałem ziemskim. Dlatego ojciec Pio mówił o tu mnie siecz, tu mnie pal, bylem w przyszłości miał raj. Tam mamy pałace, mamy piękne ciała, mamy muzykę, sztukę, piękno, co chcemy. Możemy malować, możemy rysować, możemy śpiewać, możemy grać. Wszystko, wszystkie talenty wszyscy mają. Na co im przyjdzie ochota i chcenie, to mogą realizować. Tutaj chcenia mamy, ale <laughs> z realizacją to niestety dużo, dużo gorzej. <clears throat> Fajnie, tam mamy pałace oczywiście, każdy ma pałac swój, nie jeden na pewno, bo mnie też ojciec Pio, masz tam pałac i nie jeden. Jest to kosmos niebiański, podobny jak ten, bo tam z tamtego wzięli wzór i odbili to po prostu tutaj, jak wyszli z nieba. Chcieli stworzyć niebo takie jakby niezależne. No nie udało się, widzicie. Planety hulają jak zwariowane, uderzają, słońca się zderzają, galaktyki się na siebie zachodzą i wszystko się rozlatuje, niszczy, <clears throat> pędzi w przestrzał, na przestrzał, pędzi na zewnątrz, pędzi do wewnątrz. Już sami naukowcy nie wiedzą, czy ten kosmos się rozszerza, czy się skurcza, bo różne teorie już na ten temat są. Może się skurcza, jak się skurczy, to będzie lodowatość, jak się rozszerzy, to też będzie lodowatość, a potem jak się skurczy, się zderzy, znowu będzie jakiś wybuch. Teorie spiskowe ezoteryków i naukowców są nieprawdopodobne, ale dajmy sobie z nimi spokój, bo szkoda czasu na te eksperymenty. Wystarczy obserwować życie, tak właśnie Bartosz mówił. Życie, przyrodę, wszystko. Tam jest nauka zawarta w tym. On to czuje. Wszystko jest gotowe. Naukowcy już to zrobili, wysocy specjaliści, artyści, naukowcy ten kosmos stworzyli, tą przyrodę, drzewa, kwiatki, ptaki, wszystko to oni stwarzali i działa to dość doskonale, ale jednak to czyściec i kołchoz. Co tu dużo mówić, ojciec mówi, że tu jest czyściec i kołchoz. Mówiłem wam kiedyś o tej Ani, która też zeszła do mnie przez ojca Pio, która zamordowała swoją szóstkę dzieci. Anna. I mówiła, że prosiła mnie o modlitwę przez miesiąc, żebym się pomodlił, żebym ofiarował jej swoje smutki, problemy, cierpienia, chodzenie, wszystko, radości, szczęście, rozkosze przez ten miesiąc. I po miesiącu przyszła, bo ojciec Pio mówi, że przyprowadzę ci kiedyś Annę. I przyszła wtedy i mówiła to. Przyszła potem już podziękować i mówi, no, dziękuję mi i dopiero teraz pójdę do prawdziwego czyśćca, urodzę się na ziemi.
Żeby spłacić te wszystkie krzywdy, jakie zrobiła. Częściowo pewnie świadomie, bo skoro zeszło, bo ojciec mówił, że wszystko, co robimy nieświadomie, to się nie liczy, tylko świadome intencje, świadomość się liczy. A jak wyjdzie coś źle, to nie ma znaczenia. <clears throat> Nie chcieliśmy, mieliśmy dobre intencje, a wyszło i tak, inaczej. Więc zeszła i mówi, że teraz urodzi się, ale spytałem ją, czy w Polsce. Mówiła, że nie, nie spotkamy się już tutaj, bo nie w Polsce się urodzi. I już ma imię rodziców wybranych, a jeszcze się nie urodziła. Więc takie rzeczy się dzieją. <laughs> Ale cóż, Kościół o tych sprawach nie mówi. Jeżeli my sobie tak między innymi o tych wszystkich sprawach dzisiaj rozmawiali. Czytam dalej. Fajne ono jest, ale nieprawdopodobnie daje w kość to ciało ludzkie. Pora na wiedzę z nieba i zmianę ubrania duszy. Ubranie duszy to jest ciało. Ojciec określił to jako powłokę na duszy i zasłania nam całe niebo. Właśnie tę kwantowość, te atomy, te jony, te nasze komórki szare, bure i jeszcze inne <clears throat> zasłaniają nam niebo. Widzimy tylko ten świat, słyszymy ten świat, a nie słyszymy tamtego świata, nie widzimy tamtego świata. A ojciec mówi, że niebo trzeba zobaczyć. Wtedy się już <laughs> na 100% wie, o co chodzi. No ale nie wszyscy mogą zobaczyć niebo, mogą go wyczuć i wszyscy to wyczuwamy. I nie musisz być wielkim świętym, żeby czuć niebo. Każdy je może poczuć, nawet najgorszy. Wtedy się zmienia. No dobra. To może... Owszem, należy działać, udzielać się, poprawiać przepisy, organizować pracę, ale trzeba to czynić ze świadomością Boga. Tylko On może nas utrzymać w duchowej i fizycznej równowadze. We wszystkich materialnych i duchowych wszechświatach tylko Bóg najlepiej nam życzy i najbardziej nas rozumie. Mało tego, nie osądza nas. Nawet nie wypadało mu tak czynić, nie wypadałoby mu tak czynić, bo przecież dał nam wolną wolę. Możemy dokonać wolnych wyborów. Bóg podaje wszystkim rękę i dobrze nam życzy. Pragnie, abyśmy dążyli do osiągnięcia doskonałości życia. Wszystkim aniołom, którzy kiedyś zdecydowali o swym odejściu z nieba, teraz zamieszkują wszechświaty materialne, w nawiasie, życzy powrotu. By skończyło się to ogromne cierpienie, nie ma o to żalu.
Bóg to swój chłopak, swój chłop, swoja baba. Nie ma o to żalu, co aniołowie wyprawiają z energiami. Najlepszy rodzic. Istnieje dana od Boga bezwarunkowa wolność i w tym względzie Bóg dotrzymuje raz danego słowa, nie niszczy nikomu wolnej woli. Ojciec Pio mi to powiedział. Dobrze, to tyle. Pomodlimy się teraz, tylko niech sobie zaznaczę, bo dzisiaj mi się znowu ten komputer przeładował. Nie wiem, jakiś stuknięty jest. <laughs> No tak, produkt Gatesa w końcu. <clears throat> Nie ma internetu, nie ma nic. Znowu musiałem pliki odtwarzać. On chce się pewnie zaktualizować i tam coś mu, jakiś zegar bije, ale ja mu nie daję internetu, żeby się tu mi nie pozawalało wszystko. <laughs> Tam same wirusy, jak ci youtuberzy podobnie. <clears throat> Dobrze. Dzisiaj <laughs> największa wrzawa jest w internecie. Najspokojniej jest w telewizjach teraz, bo tam jest kultura, ogólnie nic się złego nie mówi specjalnie. A jak włączycie internet, to same bzdury, kompletne bzdury i nienawiść, i atak, i z tej strony, i z tamtej strony, analizy. A ludzie nie mają zielonego pojęcia, nie są dziennikarzami, nigdzie nie byli, nic nie widzieli, a analizują wypociny innych <laughs> tylko, bo na sobie nie są w stanie nic od siebie dać, bo nic nie wiedzą. A to, co wyczytali, tylko komentują, analizują i takie pierdu, pierdu. <clears throat> No dobra. <laughs> No i o to chodzi. Musicie się troszeczkę zorganizować duchowo bardziej. No i co teraz mam robić? Muszę najpierw zobaczyć, czy to wszystko działa jeszcze. Dobra, to skończyliśmy. Będę się modlił teraz z wami razem przez chwilkę do świętego Michała o spokój na świecie, żeby ci, którzy zginęli, jak najszybciej mogli wrócić do nieba, żeby już nie szli w jakieś światy, w jakieś wojny, w jakieś galaktyki. Po co, komu to potrzebne? To jest jedno wielkie bagno w tym kosmosie. Przez władzę, przez pychę, przez egoizm to się dzieje wszystko. Polityka to egoizm. Duchowa polityka nie. Ona dba o wszystkich, jak dobra matka i dobry ojciec. Pod względem ekonomicznym, społecznym, edukacyjnym i każdym innym. To jest duchowa polityka. A polityka zwykła, taka szara, bura i byle jaka, to jest właśnie promowana przez egoizm, przez imperializm, przez produkcję broni, przez walki, przez przymus, przez gwałt na życiu.
Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła. Oby ten wariat tylko bomby atomowej nie puścił, bo straszą. Miejmy nadzieję, że nie, bo przecież on też wtedy zginie. Dlatego <laughs> to jest taka broń obosieczna. Oni się tego straszą, ale się boją, bo wiedzą, że Moskwa też zostanie wysadzona w powietrze, więc to jest właśnie to. No dobrze. <clears throat> Maćka jeszcze. Wiersz, ten co jeździł ze mną na rozmowy i sam jeździł wiele lat przecież. Dialektyka konfrontacji. Wciąż tyle dla duszy o cierpieniu. Dialektyka materii chce sprawiedliwości, a nie miłości. Chce materii po prostu doskonałej, sprawiedliwe, życie bez trosk, chorób, cierpień, lecz co ciekawe, niekoniecznie bez nienawiści, konkurencji. Mój aniele, gdybyś konkurował z samym Ojcem Bogiem, dokąd byś mnie zaprowadził? Udoskonalić materię to nie chcieć dla nikogo konkurencji. Świat potrzebuje ptaków dzielących się niebem, lotem, pomocą, współczuciem. Nie tyle klęczenia przed świętymi obrazami, co otwarcia drzwi z siebie obrazu Boga, żywego, tu i teraz, najwyższego. Macie Marilyn Monroe tutaj znowu, która jest w niebie, bo pytałem ojca Pio. Mówiła, że jest w niebie już dawno, bo bardzo, bardzo kochała. <clears throat> Możecie oglądać jej filmy, jak się zobaczy jej twarz na tych filmach, jak ona, jaka ma oczy pokorne, jakie ma pełne miłości, pełną miłością, ma twarz pełną miłości, oczy pokorne, wszystko takie piękne, delikatne u niej jest, taka filigranowa Marilyn Monroe. No, była aniołem, zeszła tutaj, no i dokończyła swojego dzieła, jest w niebie. Ostatni szlif tu miała. I wy też miejcie ostatni szlif, pięknie się zachowujcie, ubierajcie, dbajcie o siebie i o wszystkie sprawy, żeby system miłości... No, odezwała się. <laughs> I bardzo dobrze. Odezwała się Marilyn Monroe, fajnie. I dbajcie o życie, o wszystko tak jak ona była pełna stresów, marzeń, wszystkiego. Piękna Marilyn Monroe. Upomniała się, żebym jej bliżej pokazał, bo tak za daleko <laughs> była. No to trzymajcie się i papa. Moja kochana Marilyn Monroe. No. Anioł z nieba.